Cześć, siemaneczko, ja jestem Czapa i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale w GTA 5 Prawdziwe Życie. W dzisiejszym odcinku William siedzi jeszcze w więzieniu, ale mam nadzieję, że nie na długo. Mianowicie właśnie macie na ekranie maila, którego maila dostał William od prawnika. Dlatego z konta właśnie nam schodzi 3000 i William dzisiaj jedzie do sądu, żeby tą sprawę próbować rozwiązać. Dlatego na razie sobie możemy tutaj chodzić po tym więzieniu. Tak wiecie. Samemu, skoro <laughs> do nas mają jakiś problem i się biją. To jest tutaj jakaś trzecia, czwarta. No i na siódmą William ma rozprawę. Będziemy jechać właśnie do sądu. A wy, jeśli lubicie tą serię, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli nie macie subskrypcji, jeśli macie, to bardzo dobrze. Lecimy po 200 subów. Piszcie, czy... Oj. Piszcie propozycje widzowie, co dalej w tej serii. A William co? Poćwiczy sobie chwilę na ścianie, bo się nie umie bić. I potem będzie trzeba, jak się stąd wyjdzie, będzie trzeba iść może na jakąś siłownię. To co? William, o, jakiś alarm, dlatego chyba wjeżdża samochód. To William już czeka, żeby go zabrali. Dobra, widzowie, William właśnie wyjeżdża z więzienia. Jedziemy do sądu, który jest w mieście, dlatego chwilę będą tam jechać. No ale to jest nasza jakaś możliwość, że będziemy wypuszczeni z więzienia. Dlatego widzowie, zróbmy tak, każda łapka w górę. Ponownie to w nie tym, co będzie w sobotę, bo odcinki w sobotę, w środę i w sobotę. W środę 18, w sobotę 15, chyba że napiszecie w komentarzach, chcecie inną, to wtedy będzie w tym inną godzinę, ale na razie jest 15. I widzowie, dlatego w następną środę, za tydzień, każda łapka z tego odcinka to będzie 100 dolców dla Williama za Taki zarobek, który miał w czasie, kiedy go nie było w swoim salonie. Przez to, że przed tym zatrudnił, tego wam nie mówiłem, zatrudnił jednego pracownika do salonu. Dlatego w dzisiejszym odcinku jeszcze sprzedamy Bugatti Adera jako. I co? Jeszcze chwilę chyba tak William pojedzie. Dobra widzowie, William już jest tutaj w okolicy. Śmiesznie wyszło, bo... Wow, coś ich chyba zarzuciłem. Śmiesznie wyszło, bo obok mamy warsztat, jaką mamy. To jest po prawej był warsztat, w którym pracował kiedyś William. Oni nie wiem, gdzie jadą, no ale tutaj po prawej do tego urzędu, sądu, ratuszu, różnie to jest nazywane. Będziemy tutaj mieli rozprawę. Można też i tak. Tylko oni chyba wjeżdżają i widzimy się po rozprawie. Dobra widzowie, jest już po rozprawie, jest trochę później, chciałem powiedzieć wcześniej. No i jedynie to, co udało nam się załatwić, to po pierwsze, jesteśmy wypuszczeni z więzienia Bolingbroke. Musimy jedynie zrobić prace społeczne. No i mamy też odebrane pozwolenie na broń. Dlatego rozprawa wygrana. Dlatego 15 tysięcy schodzi nam z konta. Oni nas podwożą do domu, ale chyba źle jadą. William zaraz im powie, że chyba skręty pomylili. A może nie. Oni na nic nie uważają. No i... A i mamy grzywnę do zapłacenia, widzowie. Tylko że ile mam do zapłacenia, się wszystko dowiemy w następnym odcinku. No ile tych prac społecznych to też się dowiemy w następnym odcinku. Na razie wiemy to, co wam powiedziałem. No i oni chyba nas tutaj już zostawiają. I sobie idziemy do domu. Dobra, widzowie, William już jest pod domem. Adder stoi, bo przywiózł go pracownik. Ogólnie właśnie schodzi nam z konta pensja pracownika.
Bo nas tydzień nie było w mieście ogólnie, jak w mieście. No w Los Santos, bo byliśmy w Sandy, w Bowling Bro. Dlatego pensja pracownika coodcinkowa to jest 300 dolarów. Dlatego właśnie nam schodzi kasa z konta ta za cały tydzień, jak nas nie było. No i nie licząc weekend, dlatego 5 dni schodzi nam kasa z konta. No i tak co odcinek będzie 300 dolarów schodzi nam z konta. Przez co William nie musi się pojawiać już tak często w firmie, jakby wystarczy, że będzie samochód im podwoził. W sumie do warsztatu i dopiero potem do tego. My właśnie jedziemy naszym, Aderem jedziemy do domu, który ma zakupił od nas tego Adera, żeby go teraz nie zarysować. Widzowie, dzisiaj mamy kolejną robotę od szefa, żeby go nie zarysować. I już rozwalony. Dobra. Kolejną robotę od szefa mamy. Mianowicie. Fajnie się nim jeździ, ale trochę za dużo mocy ma jak na te drogi tu. Troszeczkę inną pod względem takim, że to nie jest kradzież samochodu, tylko coś innego. Wszystko dowiecie się w późniejszym czasie. A ja chyba pomyliłem zjazdy, bo to na winnicę mieliśmy jechać i to chyba tam jest winnica, z tego co kojarzę, ale mogę się mylić. Bugatti zostało sprzedane przez naszego pracownika. Nie, to nie jest winnica. No i tak za mapę. No tu jest winnica, dobra. Jednak dobrze mówiłem. Przez naszego pracownika za 150 dolarów, jako sprzedane, wystawione. My właśnie jedziemy go sprzedać, jako wziąć kasę. No, wydaje mi się, że całej kasy nie weźmiemy, chyba że nie zauważą. Tam dziadyga nie zauważył, że my tu sobie jeździmy. To i samochód, dobra. No i się pogubiłem tam, dobra. No i piszcie, czy w komentarzach, czy wam się podobają tego typu odcinki, że po prostu, jakie tego typu ogólnie odcinki. Czy jakoś coś mam innego wprowadzić. Czekajcie, William tym Aderem zaparkuje tutaj i William idzie się dowiadywać co i jak.
Może tutaj zapuka. Dobra, widzowie, William się wszystkiego dowiedział. Samochód mamy ustawić tutaj gdzieś w dół bardziej. O! Żeby nie był nasz tak na widoku przez przejeżdżających. Chyba tutaj ma być. Bo będzie chciał tędy wyjeżdżać. Dobra, zostawimy mu to tu. No i właśnie na konto nam wpada kasa za samochód, tylko nie 150 dolarów, nie 150 tysięcy dolarów. Przez to, że zauważyli, dlatego 10 tysięcy już nam zabrali z tego. Dlatego 140 tysięcy wpada nam na konto. William dzwoni po taksówkę, dlatego pewnie jakieś 100 dolarów spadnie nam z konta. No i ten portfel zaczyna fajnie już wyglądać. W przyszłym odcinku, widzowie, jeszcze kasę dostaniemy od szefa, bo tak to za te samochody to nie dostajemy przez to, że my zarabiamy z nich tako osoby. Jako inaczej, to nie są od szefa, tylko tamten by, no wiecie, on nam znajduje. Ale dobra, William dzwoni po taksi i jedziemy w to miejsce, gdzie mamy akcję. Dobra, widzowie. William już jest w balerze. Kamizeleczkę ubrał, ma strój, który odzyskaliśmy. I my normalnie nie mamy pozwolenia na broń. Bo nam zabrali. Nie możemy sobie wrobić. Dlatego teraz każde użycie naszej broni to jest już nielegalne. A my musimy ostrożnie się poruszać w tych terenach. Zlecenie od szefa dostaliśmy... Kurde, chciałem tu wjechać. Od szefa dostaliśmy takie, że na dzielnicy zielonych Families jest jeden gościu, no, który jest winien kasy. Dlatego William, wiecie co? William weźmie sobie jednak tu wiadę jednak. Weźmie sobie z bagażnika nową zabaweczkę. I co? I będziemy szukać gościa. Tylko mamy jego lokalizację, można powiedzieć. Tylko musimy uważać, żeby się reszta nie wkurzyła. Dobra, widzowie, teraz William posiada coś takiego. To jest karabinek specjalny. Wersja pierwsza. Tego trzeba chłopa znaleźć i z nim parę rzeczy wyjaśnić. Zwinien naszemu szefowi łącznie jakieś 100 tysięcy. Dlatego no, taka kaska, można powiedzieć, spora. Tylko to nie jest tutaj, gdzie mieliśmy dom, tylko to jest Tu. Tylko nie wiem, czy tutaj, szczerze mówiąc, mało się ogarniam w dzielnicach. Dobra, może niech schowa na razie karabin. Poszukajmy może kogoś. Bo to jest dzielnica tutaj obok. Mamy dosyć spore miejsce do poszukiwań. Tam z przodu kogoś widziałem. To jest fioletowy. Albo po prostu ma fioletową bluzę. No nie, tu jest zielony. O, no zieloni tu są. I to jest tu. No, miałem po prostu fioletową bluzę, ale na gangu, tak na terenie gangu. I to jest tu. A może z tyłu. Nie wiem, z tym światłem ciągle już zapalonym. Widzowie, co? Zrobimy tak. William sobie podjedzie tutaj na kawałek obok, sprawdź SMS-a, jak gościu wygląda. No i może to któryś z tych jednak, bo lokalizacja ciągle się zmienia go. Wszystko jasne. Tutaj stoimy. Gościu siedzi w tamtych. Potem chciałem, żeby się lepiej zobaczyli. Dobra. Na co? Podjeżdżamy.
Shit, we just gotta build up the family business.
Czekajcie, który to? No ty, tamten.
Yeah, I heard that shit too. I'm trying to find out the real deal on that. Feel me, fam?
No i William strzelać z maszynówki nie umie. Szczerze, myślałem, że ci się zieloni się sprują, ale z tego co widzę, to jest cisza. I człowieka rozwaliliśmy, jest cisza? Dziwne. No! Widzowie, trochę nam balera rozwalili. Dobra, William, proszę pójść zobaczyć, czy on żyje dalej. Czy może jak biegli, to go zabrali. Nie, leży. Dobra, sprawdzimy puls. Nie wiem. Nie żyje, ale już teraz na pewno. I na konto wlatuje nam kasa za
That ass look good, man.
Kasa za akcję, czyli 150 tysięcy. No i Balera trzeba odwrócić. Dlatego 150 tysięcy wlatuje nam na konto. Ja się już z wami żegnam. William będzie Balera obracał, chciałem powiedzieć, odwracał. Dlatego co? Nara.